Czołem, cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznym. Miał być dzisiaj spokojny odcinek, bo May tutaj jest na końcówce ciąży, <laughs> ale nasz Apollo się rozchorował. Spójrzcie na niego. W ogóle zmienił kolor, ma czerwony nosek, więc musimy zabrać go do weterynarza. Więc ja tutaj budzę, nie wiem, Bazyl jest wyspany. Dobra, więc Bazyl, chodź, napraw szybko, weź prysznic i idziemy z Apollem do weterynarza. No bo nie mamy tych przysmaków, takich smakołyków, co by wyleczyć go, więc musimy kupić też na zapas właśnie na takie sytuacje. No a teraz musimy z nim się udać do weterynarza i naprawiaj szybko Bazyl, bo May potrzebuje do toalety. No a wiesz, że tutaj to może być różnie, żeby ona się nie posikała. Więc szybko, szybko. Ojej, i zlew jest jeszcze w trudnym stanie. Matko Boska, wszystko naraz tutaj się dzieje źle. A ty jak się czujesz w ogóle? Żeby też sobie tutaj Paco nie zachorował, się obawiam. Dobra, to wezmę po znajomości, przerzucę. Gdzie jest nasz śmietnik? O tu. Super. May, możesz skorzystać, chodź. Podłoga sama się wytarła. Niesamowite. Dobra, i weź sobie resztki, a szybko myj się, Bazyl. Zlew ogarniemy później. I zabieramy tutaj właśnie do kliniki weterynaryjnej naszego Apollo. Więc widzimy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Teraz podchodzimy tutaj, aby się zarejestrować. Widzę, że tutaj chyba jakaś pandemia, <laughs> bo piesek też ma to samo. Dobra, zapisz na leczenie naszego pieska, ale te same objawy widzę. O, jeszcze coś z sierścią ma. Spójrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Wow, jakieś ma takie... Och, specyficzne. Czy ty to też masz? Ty to też masz. Ojejku, to to samo. Dobrze, no to zapraszam. Niech weterynarz cię wyleczy, a my tutaj, Pakuś, jeszcze kupimy dla was te przysmaki. Spójrzcie, Heros przyszedł. Dobrze, ale chcemy poprawę zdrowia. Kupimy 6, a co? Tutaj zaszalejemy. I tutaj, co to jest? Przysmak ograniczenia IQ, a to dla gryzoni. O, niesamowite. Dobrze, ale to nie chcemy nic z tego, tylko to nas interesuje. Chyba że tutaj są jakieś takie... Nie, nie, nie. Myślałam, że chodzi o to, że jest coś takiego jak... No taki przysmaczek po prostu. Co by ich docenić, ale widzę, że nie ma. Herosku, kto z tobą przyszedł? Ty też jesteś chory? Co się stało? Tak! Spójrzcie na jego pyszczek. Ojejku. Słodziaku, ty też jesteś chory.
Niesamowite, jak tutaj jest jakaś grypa. Dobrze, ale przyjmie ktoś naszego Apollo? Kto z tobą przyszedł? O, jest. Jak on ma? Bartosz. Tak myślałam, ale nie chciałam mówić. <laughs> Zapomniałam. Za dużo simów już. Bartosz z tobą przyszedł. No dobrze, dobrze, ale przyjmujcie nas. W ogóle teraz sobie tak myślę, że przyszliśmy tutaj do kliniki, <laughs> a przecież siostra Bazyla ma klinikę swoją w Wierzbowej Zatoczce, więc nie przemyślałam, ale w ogóle co tu Bartek też robi z Herosem, jak... <laughs> Ojejku, ojejku, spójrzcie, jaki biedny. Strasznie. Chodź tutaj się przyjrzyj temu badaniu. Zobaczymy, co tutaj konkretnie jest naszemu pieskowi. Ty chyba nie możesz tu nic pomóc, ale możesz chociaż wspierać. A co taki uśmiechnięty jesteś? Tu są poważne rzeczy. O, z jakąś piłeczką. Ale podejście jest do pacjenta, spójrzcie. <laughs> Ojej, ale smutny jest. Bardzo ciężko na niego patrzeć w takim stanie. No niesamowite. Ale badasz nas? Czy coś się zacięło? A nie, już mamy. Dobra. Leczenie podstawowe. Wylecz zwierzaka za pomocą skutecznych, lecz nieco przykrych metod. Nie przejmuj się kosztami, zastosuj terapię najlepszymi dostępnymi lekami. Odmów leczenia. Na pewno nie to, na pewno to weźmiemy. Nie będziemy oszczędzać. Najważniejsze, żeby go nie bolało. Ojejku. Szybko i mam nadzieję, że... O, wyzdrowieje. Już mu nic nie jest. Super. Super. Możesz go pogłaskać. Możesz go przytulić, pochwalić, tak przede wszystkim. I daj mu przysmak taki, o. I wracamy do domu chyba. Bo tutaj już nic nie potrzebujemy. Kupiliśmy wszystko. Ojej, co tu się zdarzyło? Gdzie Heros? Jeszcze zobaczymy, co się dzieje. Nie wiem, już chyba wyleczony jest. O tutaj. Już chyba jest po sprawie. Dobra, no to widzimy się na miejscu już w San Myshuno. Dobrze, jesteśmy w domu już z powrotem i spójrzcie na minę Bazyla. Jak jest smutny. I spójrzcie przez co. Wszyscy się wykruszają. Czy Bazyl może nazwać się towarzyskim simem, skoro tak trudno ma mu utrzymać relację? I co to jest? Poczucie zranienia przez kogoś w pobliżu. Nie wiem, co się stało, ale Bazyl jest zdruzgotany i nie wiem, o kogo chodzi. Przecież tutaj nie spadły mu... O, tu jest jakiś... Nie wiem, o co chodzi. Skąd to się wzięło w ogóle? Dobrze, ale nieważne. Jakoś to... Dobra, już nic nie będziemy robić. Chodź tutaj, przywitaj się też. <laughs> Zwierz się z problemów. Dobrze.
A ty, May, jak się czujesz? Co tu się dzieje? Paskudna armatura. Oto? Nie, to w łazience musi być. Dobrze, więc tutaj niech się May relaksuje, a my <laughs> umyjemy ten zlew, jaki tak bardzo przeszkadza. I chodź, skorzystaj, Bazyl. No i co chcemy dzisiaj robić? Bazyl musi w ogóle osiągnąć następny poziom pianina. Jeszcze włączymy tutaj transmisję później tego drona. O tak. I napisz melodyjkę. A my z May co możemy porobić? Jadłaś tort, tak? A jesteś głodna nadal? Zjadłaś go do końca w ogóle? Nie. No dobra, no to włożę go z powrotem do lodówki, co byś nie zmarnował. Może May, chodź, zrobimy pranie. Najpierw się przebierz, słoneczko, tutaj na co dzień w coś wygodnego. Czy tutaj potrzebuję Paco do toalety, czy nie? Nie wyświetlają się chmurki, więc nie wiem, ale spróbujemy go zabrać na spacer. Opieka nad zwierzakiem, wyprowadź krótki spacer. Oj, chyba tak. Jeszcze tutaj się brudny zrobił. Rozpoczyna się dzień bez prądu. Naprawdę? Czyli Bazyl nie będzie mógł pograć. Tak? Czy będziesz mógł? O co chodzi? Z tym dniem bez prądu. Ale co, to też nie może? Przecież jak jest naładowany, no to nie rozumiem, o co z tym chodzi. Powinno być na naładowanym dronie, powinniśmy móc nagrywać tę transmisję. No ale nieważne. W ogóle spójrzcie, jakie dałam cudowne ogrodniczki May. I myślę, że tutaj wygodniej na pewno jest, chociaż w tym deszczu to wątpię. No ale cóż, czekamy na ten poród dzisiaj. Ja już mam przygotowane imiona i zobaczymy, czy będzie się dało, czy się uda w ogóle w dzisiejszym odcinku właśnie ten poród. Zobaczymy, co tutaj jest. Witaj May, luksusowa marka. Choć może ustawimy na ciebie. <laughs> Możemy tak ustawić na ciebie, czy to się tak nie da zrobić? Nie, nie da się zrobić. Dobra, no to weźmiemy na Bazyla. A Bazyl już napisałeś? Też nie można. A naprawić? A jaki ty masz w ogóle poziom? Bo ja nie chcę, żeby tutaj ciebie kopnął prąd czy coś w tym stylu. O, tu jesteś trzeci poziom. Dobra, może po prostu zatrudnij złotą rączkę. <laughs> A w międzyczasie pobaw się z Apollo. A my tu przeczytamy. Witaj May, luksusowa marka Sina Dal rozpoczyna nową kampanię reklamową i bardzo chciałaby, abyś to właśnie ty stała się jej twarzą. Aby wypełnić warunki kontraktu, musisz w ciągu kolejnych 24 godzin wykonać jedno z poniższych działań. Ale to chyba już robiliśmy, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. W każdym bądź razie zrobimy oczywiście.
Czemu by nie? O 10, no to tutaj złota rączka niedługo będzie. Tutaj dostaliśmy pieniążki. My i Paco się przyjaźnią. Super. <laughs> Chyba nie chcę, żeby ci przeszkadzano. No cóż. Widzę, że pani nam tutaj naprawiła, więc fajnie. Będziemy mogli... O, co możemy jej dać napiwek? Ojej, ale aż 100 stimolonów, to za dużo. Dobrze, to nie dajemy jej. Ona sobie tutaj wzięła zapłatę 108. No to ten napiwek to 2 razy więcej by miała zarobić. Niesamowite. Ale nieważne. Co ty robisz, Bazyl? Musisz przetestować, czy działa. Dobrze, tak sobie zjesz, to napisz melodyjkę reklamową, a my z May musimy właśnie zrobić to dla tego studia. Tylko jeszcze raz się upewnię, bo tutaj trzeba filmik podróżniczy albo na stanowisku filmowym dowolne nagranie. No ale oczywiście nic nie możemy zrobić, bo nie ma prądu. Więc jak my to mamy... A możemy. Nagraj filmik z okolicy. No to dobrze, odwołuję. Po prostu wyślemy drona, aby ten podróżniczy filmik nagrał. Nie, no nie da się, tak? No właśnie, więc nie wiem, dziwne to jest. Pomieszane. Tu się da, a tutaj się nie da. Więc nie wiem kompletnie, o co chodzi. No to nie wiem, co ty, May, możesz porobić. Jak chcesz, możesz sobie tutaj poćwiczyć, to jest śpiewanie i po prostu będziemy czekać na ten poród. Dalia napisała do nas SMS-a, czy może wpaść, więc zaprosiłam ją, aby przyszła właśnie. Bazyl też robi tutaj awanturę, ponieważ bardzo głośno się tutaj zachowują, więc <laughs> musi ich tutaj okrzyczeć, <laughs> że nie dają im normalnie funkcjonować. My zaprosimy tutaj Dalię usiąść sobie i porozmawiać. Przepraszam, rzeczywiście wykazaliśmy się brakiem wyczucia. Spróbujemy być nieco ciszej, dzięki za sąsiedzką przestrogę. Także no, <laughs> cóż, to już nie pierwszy raz. Umiarkowanie nieprzyjemny posiłek. Bazyl oczekuje od serwowanych mu posiłków znacznie więcej. Zwykłe jedzenie to zdecydowanie za mało. A to przepraszam bardzo, jaki ten tort jest, o jakiej jakości? Aha, mamy tylko tort w lodówce. Normalna. Ojej, no to cóż, następnym razem na pewno May się bardziej postara. A czy możemy? Nie, nie możemy. W ogóle nie ma tego prądu, nic się nie da zrobić. Dramat, nie podoba mi się to. Czyli tutaj za godzinę idzie Bazyl do pracy. Dobrze, to jeszcze napiszemy tutaj jedną melodyjkę, a my sobie porozmawiamy. Mamy tutaj jakąś interakcję z pracy, więc przeczytam. Na łasce słuchaczy. Bazyl jest coraz bardziej zadowolony z nagranych przez siebie utworów i jak gdyby na zawołanie dziś wieczorem odbędzie się coroczne rozdanie Gwiezdnych Ryków. To pierwszy rok, w którym Bazyl czuje, że ma realne szanse na nagrodę dla najlepszego debiutanta.
Problem w tym, że nadesłanie materiału do konkursu wiąże się z pokaźną opłatą, a w dodatku byłoby trochę wstydu, gdyby koniec końców nie dostał się nawet na ostateczną listę nominowanych. Czy Simowi o imieniu Bazyl starczy odwagi, aby przekonać się, co miłośnicy muzyki sądzą o jego dokonaniach? Dobrze, więc tutaj jak poczekamy, to nie będzie żadnych zmian. A jak prześlemy materiał, to Bazyl zyska sławę i Bazyl zapłaci za udział. No dobrze, ale powiedzmy, że możemy zapłacić, ojej, bardzo dużo pieniążków. 1218 simoleonów, więc bardzo dużo, ale jest tutaj sława, super. Wzrosła sława na ustach całego miasta. Bazyl rusza pędem do budynku, w którym nagrywane będzie rozdanie nagród Gwiezdne Ryki. Gdy wybiega na salę, ściskając w ręce swoje demo, paparazzi nie zwracają na niego najmniejszej uwagi. Kilka godzin później jego niemal spóźnione zgłoszenie okazuje się największym odkryciem gali. Bazyl zostaje z miejsca okrzyknięty wschodzącą gwiazdą branży. Opuszczając ceremonię, ledwo może się opędzić od natrętnych fotografów. Tych samych, którzy wcześniej kompletnie go ignorowali. Wow, więc super. Brawa dla Bazyla. Ojej, a tu dziewczyny jak sobie spędzają czas fajnie. Fajnie. Możecie po prostu sobie porozmawiać jeszcze, póki nie ma tego porodu. No nic ciekawego tu się nie dzieje. W każdym bądź razie. Aha, bo jutro mamy w ogóle święto. Co to jest? Dzień Miłości. Super, więc będziemy spędzać może już właśnie w powiększonym gronie. Zobaczymy. Na pewno wezmę im wolne. No bo pierwszy dzień z małym Bobasem to tutaj nie mogą iść do pracy. <laughs> Dobra, i czekamy nadal. Wrócę do Was, jak May będzie już rodzić. Ojej, ojej, coś kontakty tutaj nie idą. Mamy to, May rodzi. W ogóle była z Paco i z Apollo na spacerze, aby właśnie załatwili swoje potrzeby i wdepła w kupę przy okazji. Więc ona jest bardzo tutaj nieswoja, ma zły humor. <laughs> Bazyl jest spięty, ma panikę przyszłego rodzica. No ja się nie dziwię, chodź, podejdź tu, idź za May. No May, co się zatrzymujesz? Chodź, chodź. Szkoda czasu. Podejrzewam, że tutaj, bo tu jest pan doktor. O, w ogóle to jest pan Trzewik. My go znamy, to jest przyjaciel rodziny, więc fajnie. Cieszę się bardzo. W ogóle spójrzcie, co zauważyłam. Mikołaj jest już seniorem, a Aster jeszcze nie, co prawda, jeszcze nie jest seniorką, ale May już jest właśnie, więc taka sytuacja. Dobrze, więc czekamy tutaj <laughs> razem z Bazylem, panikujemy, co będzie. Jeszcze sprawdzę, czy mamy go w znajomych. Nie, nie mamy go w znajomych, ale możemy go poznać później. Wesołe zapoznanie. Oczywiście tutaj, aby mieć go w kontaktach. Lucjan się nazywa. Dobrze. May właśnie urodziła córeczkę, ale super, więc mamy córeczkę.
Dobrze, ja mam przygotowane imię. Córeczka będzie się nazywać Emma. Więc tak. O, jedno dziecko. Okej, nie wiem, spodziewałam się bliźniaków, <laughs> więc tutaj byłam przygotowana na wszystko, ale jest jedna córeczka, fajnie. May, możesz ją przytulić? Czy od razu ona pójdzie do domu? A nie, już masz przytul, dobra. Super. Podziękuj panu doktorowi, Bazyl. Podziękuj, powiedz, że super, że tutaj bez komplikacji się obyło, ale fajnie, May już ma pierwszy poziom wychowawczych. May, chodź też porozmawiaj. Powiedz tutaj, że bardzo fajnie przeprowadził i że wszystko się udało. Podziękujcie wszyscy. <laughs> I widzimy się w domu już z Emmą. Dobrze, jest 4 rano, oni są szczęśliwi, jak widać, więc tutaj możecie sobie też porozmawiać oczywiście. Możesz okazać czułość, a my zobaczymy, gdzie jest kołyska od O, tu jest. Dobrze. Nasz maluszek sobie tutaj śpi w pięknej piżamce z motylkiem. Uroczo. <laughs> Fajnie. No to tutaj trzeba jej oczywiście zrobić pokój. Tutaj będzie sobie miała pokój, ale na początku podejrzewam, że po prostu tą kołyseczkę ulokujemy tutaj gdzieś, aby May było wygodnie, na przykład w tym miejscu zamiast tego koszyka, aby właśnie w nocy miała jak szybko wstawać do malutkiej. No dobra, a ja będę kończyć odcinek. Fajnie, że właśnie ten poród się udał dzisiaj, tylko nie myślałam, że tak będzie późno w nocy. No ale najważniejsze, że już jest też... Aha, możecie sobie... Dobrze. <laughs> Do czego zmierzam? Ojej, dobra, nieważne. Przepraszam. Za dużo tutaj zamieszania. Chciałam powiedzieć, że May i Bazyl byli też na takiej sesji zdjęciowej, więc tutaj te screeny wrzucę pod koniec odcinka właśnie, zaraz razem z muzyczką, więc oj, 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 jakiś wampir przyszedł. Oj, poszedł. Zamieszania pod koniec odcinka bardzo dużo. No ale ja ich tutaj ogarnę. O, w ogóle zmywarka się popsuła, niesamowite. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jestem ciekawa, czy ktoś obstawiał też, że będzie dziewczynka. Ja szczerze powiedziawszy nie miałam właśnie jakichś preferencji, ale fajnie, że jest dziewczynka. Także mają córeczkę. Emma jest bardzo głodna. I już właśnie pojawiły się pierwsze kłopoty. Chodź nakarm ją, zanim nam ją zabiorą. O, i oczywiście pieluszka też, więc widzicie, chaos na koniec odcinka. Więc ja ten chaos ogarnę, a Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Do następnych. Pa, pa.